Siemanko! Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o przejściach. Nie pokażę Wam gotowców, tylko dam Wam dwa ćwiczenia, które pomogą Wam tworzyć fajne, ciekawe przejścia dla dwóch grup, dla początkujących i dla tych, którzy chcą troszkę pochopsować. Jeśli macie opanowane przejście, które przed chwilą Wam pokazałem, możecie spróbować zagrać sobie oto takie ćwiczenie. Do tego prostego ćwiczenia przyda nam się sticking, który wyświetla się tutaj, a zaraz pojawi się, jak to zagrać. Proste, no nie? Na przykładzie tego ćwiczenia możecie budować swoje przejścia. Nie jest to koniecznie gotowiec, który możecie wykorzystać jako przejście, ale jako ćwiczenie, które może rozbudować wasze przejścia. Teraz kolejne ćwiczenie, tym razem dla grupy, która chce rozpocząć swoją przygodę z chopsami. Na pewno na początku zastanawialiście się w ogóle, na czym to polega, od czego zacząć, czy to jest takie trudne. Także pokażę Wam proste ćwiczenie, które wprowadzi Was w świat chopsów. Schemat jest bardzo prosty, bo to są tak naprawdę trzy uderzenia, które możemy przerzucić sobie na zestaw. Pierwsze z nich jest to stopa, drugie to jest prawa ręka, trzecie to jest lewa ręka. Sticking wyświetla się tutaj, a teraz pokażę Wam, jak to zagrać na zestawie. Ok, to była pierwsza opcja, a druga opcja brzmi w taki sposób. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku i zapraszam Was na moje social media, które wyświetlają się tutaj. Cześć!